Cześć, siemanko, witam Was ponownie na naszym kanale. Ja jestem Rafał i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam najnowsze produkty, które dopiero co trafiły na półki w sklepie MrCleaner. Do prezentacji wykorzystamy samochód niemieckiej marki, którą wszyscy znają i kochają. Zapraszam do oglądania. Opel Astra, bo to właśnie ten samochód, który posłuży dzisiaj jako auto, na którym zaprezentujemy kosmetyki marki SWAG Auto Detailing, czyli tego gościa w okularach. Ja niestety ciemnych okularów nie mogłem ubrać, ponieważ już i tak mało widzę. Przetestujemy sobie neutralną pianę, przetestujemy sobie szampon, produkt do skóry, produkt do felg. Oglądajcie i bądźcie z nami. Zanim przejdziemy do nakładania piany, wyczyścimy sobie oczywiście felgi i opony. Do opon użyjemy sobie APC, zobaczymy, jak się sprawdza. Rozcieńczenie 1 do 10, czyli wlejemy sobie około 30 ml tutaj do miarki i do 300 ml buteleczki, a później pójdzie cały roztwór i zobaczymy, jak się sprawdzi produkt. Jesteśmy już po pierwszym czyszczeniu tej felgi. Jak mogliście zobaczyć, przy użyciu pędzelka większość brudu zeszła. Oczywiście miejsca, gdzie nie dojechałem pędzelkiem, ten brud cały czas jest. To trzeba będzie poprawić, natomiast jak najbardziej produkt działa i można go sobie stosować w tym właśnie celu. Co do czyszczenia opon za pomocą tego APC, no nie jest to najlepszy pomysł, to znaczy jakby faktycznie widać, że ten brud wychodzi z opony, piana robi się brązowa, natomiast to nie jest taka skuteczność jak przy użyciu produktu typu Tire Cleaner, a jakiegoś innego. No, gdyby APC działało tak jak Tire Cleaner, to Tire Cleanery nie miały prawdopodobnie miejsca na rynku. No tak czy siak, no warto tą oponę wyczyścić przed aplikacją jakiegokolwiek dressingu, dlatego my powtórzymy jeszcze raz, doczyścimy felgę i doczyścimy oponę i zobaczymy, jak będzie się prezentowała już po tym drugim razie.
Myślę, że koła i felgi mamy już generalnie przerobione, jeżeli chodzi o asortyment Swaga. Teraz przeszliśmy do nałożenia aktywnej piany. Neutralne pH, taka ciekawostka, mocno zielony kolor. Jeżeli chodzi o koncentrat, tutaj piana jest delikatnie zielonkawa. To jest fajny plus. Wiem, że dużo użytkowników TikToka i Instagrama bardzo to lubi. Zobaczymy, jak domywa, za chwilę ją spłuczemy i przejdziemy do mycia ręcznego szamponem, też o neutralnym pH. Wypłukaliśmy aktywną pianę przed chwilą, teraz przejdziemy sobie do mycia ręcznego szamponem. Rozcieńczenie producent zaleca około 50 ml na 10-litrowe wiadro. Tutaj mamy wody troszeczkę więcej, dlatego ja też naleję więcej szamponu. I zobaczymy, jak prezentuje się w trakcie pracy ręcznej już. Umyliśmy już większą część samochodu szamponem od Swaga. Co warto na pewno zaznaczyć, to to, że mega się pieni. Ja jestem cały biały, moje ręce są <laughs> całe białe od tej piany. Jeżeli chodzi o takie właściwości jak poślizg, no to jest on wyczuwalny, jest, powiedziałbym, że nawet ok. Zapach <laughs> to jest taka mniej ważna rzecz, natomiast jest wyczuwalna, delikatna nuta taka owocowa, nic nie denerwuje, nic nie uprzykrza nam życia i pracy. No zaraz płuczemy sobie ten szampon, zobaczymy, jak doczyścił, jak umył. Natomiast pierwsze wrażenie jest jak najbardziej pozytywne i lecę z dalszą częścią auta, żeby nam tutaj szampon nie zaschnął. Nasz cud niemieckiej motoryzacji właśnie wyjechał sobie z myjni, niestety nie miał żadnych skórzanych elementów tam gdzieś poza kierownicą. Natomiast zajmiemy się teraz starą kanapą Z46. Jest bardzo zabrudzona, mamy gotowego do użycia leather cleanera od Swaga. Mamy też dwie szczoteczki, natomiast ja się skupię na tej większej i po prostu zrobię taką 50. Wyczyścimy mikrofibrą też, która jest w zestawie i zobaczymy, jak się sprawdza produkt na naprawdę zajechanych skórach.
Widzieliście Leather Cleanera w akcji, super 50 wyszła, powierzchnia jest już nie błyszcząca, a matowa, czyli taka jak być powinna. A no z takich jeszcze dowodów, jakie <laughs> możemy Wam przedstawić, no to ta mikrofibra, która jest naprawdę mega zabrudzona po oczyszczeniu tej powierzchni. No, myślę, że sami widzieliście, że produkt jest naprawdę dobry. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to na tyle. To jest oczywiście tylko część, mała garstka generalnie produktów z asortymentu producenta. Natomiast po dzisiejszym odcinku można śmiało powiedzieć, że te produkty są naprawdę godne uwagi. Z racji też na ich bardzo niską cenę. 150 ml dla przykładu tego Leather Cleanera z butelką pianującą już kosztuje około 15-20 zł, więc to jest naprawdę bardzo konkurencyjna cena, a to jak działa ten produkt mogliście zobaczyć i jest naprawdę świetny. Myślę, że to tyle. Na pewno jeszcze produkty Swaga będą się u nas pojawiały, będziemy je testować, także obserwujcie. Wpadajcie na naszego Instagrama, zobaczcie pełną ofertę produktów Swaga na mrcleaner.pl i do następnego. Hej!